Witajcie kochani, witaj Natalia. Spo-
Witajcie kochani, cześć Madziu.
<laughs> Spotykamy się po raz kolejny, dzisiaj w wyjątkowym dniu, bo dzisiaj mamy, <laughs>
Dzisiaj mamy i zaćmienie, i nów, i mamy równonoc, i jeszcze mamy pierwszy dzień nowego cyklu numerologicznego, jedynkę, czyli zaczynamy dzisiaj dziewięć lat w szczęściu, radości i spełnianiu marzeń, <laughs> obfitości, jeżeli tak zdecydujemy oczywiście.
zgadza się, zaczynamy nowy cykl i my tak naprawdę w tym dniu e, przychodzimy do Was też z nowością, która, która do nas przyszła e, i mm, tak naprawdę wcześniej nagrywałyśmy odcinki dotyczące e, procesu pranicznego e, i, i jego przebiegu, e, kogo zapraszamy, jaki mamy program. Natomiast to, co do nas przyszło w ostatnich dniach, e, to to, że, e, że tak naprawdę te, ten, ten czas zaprasza do czegoś nowego i ten program zostanie wzbogacony, wzbogacony o nowe elementy, zostanie wzbogacony o, mm, o tak naprawdę pracę z narządami, pracę z czakrami, z kolorami. W każdym dniu będziemy, będziemy się skupiać na poszczególnej partii. Poprzez, poprzez ruch, poprzez taniec, po, po, poprzez pracę, e, pracę z programami, e, poprzez sztukę e, z każdą z nas.
Tak, i planujemy również ym, takie fizyczne działania dla ciała i uruchamianie czakry gardła i ćwiczenia, które będą otwierały serce. I również planujemy zrobić odtruwanie wątroby, które będzie po prostu elementem tego odtruwania ciała, czy tego takiego oczyszczania ciała, bo cały proces jest o oczyszczaniu, natomiast bardzo chcemy, żeby to było połączone i, żeby, i w energii będziemy oczyszczać i również fizycznie w ciele, dodając te elementy, które są bardzo ważne po to, żeby udrożnić przepływ limfy, krwi, hormonów, no i oczywiście całej energii, która, no jesteśmy połączeni, wszystko jest razem, prawda? Więc jeżeli coś nam nie działa, to tam jest energia zatrzymana, stąd się biorą choroby. Więc bardzo nam zależy na tym, żeby każdy dzień poświęcony był innej czakrze i całej w związku z tym historii, która jest w naszym ciele, która dotyczy i narządów, i, i również energii, i w związku z tym też tych programów, które są charakterystyczne dla każdej z centrów energetycznych.
I tak naprawdę, bo każdy element, który, który weźmiemy podczas tego procesu, bo e, czy to będzie krew, e, która jest na przykład oczyszczana przez wodę kokosową, e, bo ona podczas drugiej wojny światowej była brana jako do transfuzji krwi używana w, w krajach, w których nie, nie miały jej wystarczająco, e, a ona silnie czyści, czyści krew, która odpowiada za przepływ. Będziemy tak naprawdę czyścić nerki, czyścić jelita, gdzie proces praniczny, który dzięki temu, że dziewięćdziesiąt procent energii na co dzień idzie nam na trawienie, podczas procesu pranicznego skupiamy się tak naprawdę na, na pracy ze sobą, ale też na tym, żeby ta energia została przeznaczona na zupełnie coś innego, na reparację, ale też na to, żeby było nowe w nas, nowe w nas i, i mm, niezależnie, czy, czy będą to oczyszczane jelita, czy to będą oczyszczane nerki, ten przepływ i energetyczny, i fizyczny potrzebuje, potrzebuje być.
Mhm. Ja mm, miałam taką myśl, która ostatnio bardzo intensywnie ze mną jest, żeby mm, dzięki temu oczyszczaniu w energii i w ciele, fizyczności naszej, żeby dostać się do tej przestrzeni, można to nazwać przestrzeni serca, duszy, czy naszego wewnętrznego, głębokiego, boskiego ja, żeby dowiedzieć się, co tak naprawdę jest moim pragnieniem, co tak naprawdę jest moim celem, co mnie uskrzydla i jest moje, nie jest czyimś życzeniem albo wyobrażeniem, że jak to zrobię, to będę szczęśliwa. Więc cały ten proces, te kilka dni będzie po to, żeby przeczyścić okulary, <laughs> w cudzysłowie, przeczyścić tą mgłę mózgową, która nam czasem towarzyszy w codzienności, w zabieganiu, bo będzie to przede wszystkim czas dla każdego z nas i po to, żeby wejść głębiej i tak naprawdę zdać sobie sprawę, czego ja naprawdę w tym życiu chcę i co będzie mnie transformowało, co będzie mnie unosiło, dlaczego tu jestem na tej ziemi, dlaczego żyję i po co żyję. Nad tym naszym dlaczego też się będziemy zastanawiać, bo to jest tak naprawdę kluczem do tego, żeby te nasze pragnienia, które, które być może się pojawią jako właśnie te cele do, do, do zrobienia, do zrealizowania, dlaczego one będą realizowane naprawdę. To nasze dlaczego jest kluczem do tego, by zrealizować, dlatego że nieraz mamy różne cele i się poddajemy, bo nie wchodzimy głębiej, czy to rzeczywiście jest to tym unoszącym, tym inspirującym, tym transformującym doświadczeniem życia. I mm, realizując nie swoje albo nie to, co jest naprawdę pragnieniem duszy, czy, czy, czy naszego ducha, czy serca, to już zależnie od tego, jak to nazwiesz, ale takie głębokie, to dlatego my się czasem poddajemy, jeżeli nie realizujemy tego, po co tu naprawdę jesteśmy na tej ziemi. Więc to, co ja bym bardzo chciała, to, to żeby ten nasz tydzień miał taką, taką królewską intencję odnalezienia tego mojego dlaczego i tego celu wielkiego. I uważam, że drogą do tego jest oczyszczanie. Oczyszczanie energetyczne, oczyszczanie w polu informacyjnym, oczyszczanie fizyczne poprzez procesy praniczne, czy, czy oczyszczania wątroby, czy wydobywania potencjału swojego mówienia, czy, czy tworzenia.
Oczyszczenie i tak naprawdę udrożnienie przepływu, własnego przepływu, bo tak naprawdę przepływem jesteśmy sami. Więc, więc zapowiada się wspaniały tak naprawdę proces, wspaniały tydzień. I, i w takim razie będziemy się widzieć w listopadzie w Portugalii. <laughs>
Tak jest.
Zapraszamy tak naprawdę ciepło i serdecznie wszystkich, wszystkich gotowych na zmiany. <laughs>
Tak, tak. A my obiecujemy, że będzie zmiana.
Tak.
Że będzie zmiana. <laughs> Niech ten dzisiaj pierwszy dzień wspaniałych dziewięciu kolejnych lat, rok numerologiczny będzie zasianiem w Was tego pragnienia realizacji swojego największego marzenia, nawet jeżeli ono wydaje się fantazją, czymś jeszcze takim w ogóle nieosiągalnym, a właśnie może dlatego, bo to jest inspiracja, to jest transformacja wtedy, kiedy ty nie wiesz jak, ale świat już będzie budował dla ciebie potencjał tego, żeby to wszystko się wydarzyło, żeby to twoim doświadczeniem było. Więc zapraszam, myślę, że będzie wspaniale.
Będzie. <laughs> Zapraszamy serdecznie.
Dziękuję bardzo, Madziu, i dziękuję Wam wszystkim.
Dziękujemy.